Podziwiaj się, chłopie, już by naszej dziełuszce wiesieli wyprawili, od południa wiesielników jodłem uraczyli.
Muzykanci grają, wszyscy się radują, a najwięcej młodzi się tu wytańcują.
Dróżki z drużbami, chłopcy z dziołchami, starościnki ze starostami, a i wszyscy przociele z sąsiadami.
Chyba na języki nas tu nie wezmą. Przeca my się chyrnie postawili, wiesielników zaobeszli, młodym łebski wiano dali.
Teraz najsmutniejsza czeka mnie chwila, bo północ się zbliża i naszej dziełuszce sejmą wianek z głowy i założą jej czepiec bielutki, nowy.
A ty się, babo, nie starej, i to jest stary, dawny obyczaj, tuż mi już tu nie płakaj. Wiesielnicy radzi, coś do fortuszka młoduchy dadzi, oby na samym początku życia niczego ni nie brakowało.
Siwa gołąbeczko gdzieś była, siwa gołąbeczko gdzieś była, siwa gołąbeczko gdzieś była, siwa gołąbeczko gdzieś była. Gdzieś ty swoje popielate piórka, gdzieś ty swoje popielate piórka straciła. Gdzieś ty swoje
Siwą gąbeczkę pięknie zaśpiewali.
To znaczy, że za chwilę wyprawią czepiny.
Ba prawieć, północ już je prawie. Piśnie hnet na wieży ten największy dzwon, a nasza młoduszka furt wiōnek nosi na głowie.
Dyć ją urażuje, trzeba i go zjąć.
Chodziła dzieweczka po strumieńskich łąkach, zbierała zielinki do ślubnego wionka.
Jak ich nazbierała, siadła na kamieniu. Rozpuściła włosy po prawym ramieniu. Jak ich nazbierała, siadła na kamieniu. Rozpuściła włosy po prawym ramieniu.
Włosy, moi włosy, szkoda waszej krosy. Pójdziecie pod czepiec za niedługi czasy. Pójdziecie pod czepiec, widać was nie będzie. Przeminie swoboda, jak ta bystra woda.
Pójdziecie pod czepiec, widać was nie będzie. Przeminie swoboda, jak ta bystra woda.
Stracisz za chwilę wionek, potem jeszcze cosik, ale się tego nie bój, wydzierżysz jakosik.
Hej wy tam, starościny, na co furt czakocie, kiedy włosy młoduszki do czepca wrazicie?
Pójdź haw, młoduszko, do tej kumory. Mamy dla ciebie stołek gotowy. Ty na nim będziesz siedzieć, głowiczkę będziesz trzymać, a my ci będziemy wioneczek zimać.
Tuż siadej na stołek, zaprzyj do łoparcio.
Gaździnkę mi zrobią z mojego dziewczyńcio.
Nie ból sztela, leć honem do trubły i przynoszej po kapce. Czepiec, żurek i fortuch, a i nową przeposkę.
Pozdrzyj se, młoduszko, na wieżę kościoła, żebyś cały żywot przeszczęśliwa była. Żebyś cały żywot przeszczęśliwa była. A teraz poglądaj na te białe ściany, żeby twoje dzieci biedy nie zaznały. La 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 la. La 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 la. La la la
Od krzaczka do krzaczka po listeczku, powiedz mi, mój miły łowioneczku.
Joch ci go nie wziął, ani nie ukradł, nie ci wiōneczek do wody wpŏd.
Tyś mi go
Joch ci go nie wziął, nie ukradł, nie ci wiōneczek do wody wpŏd.
Nie będziesz musiała mi nosić, bo ci się na plecach będą łamać.
Hej, poczkej, poznŏsz tę moją dobroć, zapłaczesz se nierŏz, nie dwa, nie kroć.
Poznōm jŏ,
hej, poczkej, poznŏsz tę dobroć, zapłaczesz se
nierŏz, nie dwa, nie kroć.
No dyć miejcie, baby, litości kapeczkę. Wyczepiłyście piyknie naszą młoduszkę, a teraz ją chcecie furt w tym kōłku dzierżeć.
Tyn nasz żenich tego już niy może zdzierżeć.
Wziyliście młoduszkę do gaździnek grōna, ôddejcie jōm żenichowi, dyć to jego żōna.
Nie będziesz musiała wody nosić, bo i będziesz miała w oczach dosyć.
Hej, poczkej, poznŏsz tę moją dobroć, zapłaczesz se nierŏz, nie dwa, nie kroć.
Poznōm jŏ,
hej, poczkej, poznŏsz tę dobroć, zapłaczesz
se nierŏz, nie dwa, nie kroć.
To niy ma tak hōnym. Zŏwdy tak bywało, że za wiōnek stracōny płacić sie musiało.
Ciepnij jaki grajcar do tej starej czopki.
Jak groszym nie smardzisz, przyjdź do mnie na polczki.
Wczora była niedzieliczka, dziś smutny dzień. Rozbolała mnie głowiczka na cały tydzień. Głowiczka mnie rozbolała, ôczka żech se wypłakała na cały tydzień.
Głowiczka mnie rozbolała, ôczka żech se wypłakała na cały tydzień.
Czymuście mnie, mamuliczko, tak wczas wydali? Aniście Gospodarzyć nie nauczyli. Teraz trzeba gospodarzyć, chleba napiec, jeść nawarzyć, a jo nie umiem.
Teraz trzeba gospodarzyć, chleba napiec, jeść nawarzyć, a jo nie umiem.
Czymuście mnie, mamuliczko, zawczas wydali? Gdyście mnie, mamulko, niczego nie nauczyli. Teraz muszę z chłopem lygać, obłapiać go, gębę mu dać, a jo nie umiem.
Mosz tu ôd wesielnikōw na wasz wspólny majōntek kapkã srebrnikōw na dobry poczōntek.
Niech sie piniōndze pleniōm jak w maju kurczynta.
Jeny też pamiętejcie o tych prawnuczyntach.
Ludzie pytają, komu to grają, a to grają żenichowi, a to grają żenichowi. Jednemu grejcie, jeny śpiewejcie, flaszkę miodu dostaniecie, flaszkę miodu dostaniecie. Ludzie pytają, komu to grają, a to grają starostowi, a to grają starostowi. Jednemu grejcie, jeny śpiewejcie, beczkę piweczka dostaniecie, beczkę piweczka dostaniecie. Ludzie pytają, komu to grają, a to grają drużbowi, ha, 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 a to grają drużbowi, hej. Jednemu grejcie, jeny śpiewejcie, pusy ôd dróżki dostaniecie, pusy ôd dróżki dostaniecie.
Widzę, że każdy chce ci coś podarować, żebyś nie musiała tak ciężko harować.
Tōż my ci dŏwōmy maszynę do praniŏ.
Byś sie jako starka cioprać niy musiała w rzyce z pranim. Zawsze se w kuchyni prać bydziesz przy piecu na nowej maszynie.
Ôd nas mosz żelŏzko. Ło, z duszōm, żebyś niy musiała dycki duchać na ty wōngliczki.
Taki ôto cedzok tyż sie w chałpie przidŏ.
Syr se będziesz cedzić, obciągniesz siwule.
Mój brat ci wystrugał takie dwie rogule.
To są ważne norychta do młodej gaździny.
Jak ich nie masz pod ręką, to z chłopem nie zaczynaj.
Jeszcze lepszy na chłopa je kulok do ciasta. Jo ci taki zwielebim, jak pójdę do miasta.
Tu masz obiecany młynek do kawy.
Ale pamiętaj, zorkową mielesz jeny na niedzielę. Przez tydzień na plechu przypolisz jęczmienia.
Do lepszego szmaku pyrtniesz cygoryje.
Jo ci korytko zbiłech do małych cycoków i puczek ustrugołech do puczenia ziemioków.
Jak babuciom ziemioki dokładnie popuczysz, rosną dwa razy gibczy.
Tego się, dziewczę, jeszcze będziesz długo uczyć.
A jo wykuł hok ku blasze i łopatkę do niego.
On ma żyłkę do tego, bo się uczył za kowola we strumieniu, u Szpernola.
Pięknie wam dziękuję za te wszystkie podarki, coście tu przynieśli dla mojej wybranki.
Dziękuję starostom za wszystkie trudy.
A mieli z tym wieselim okropnej ostudy.
My zaś, mili goście, was net po kościele.
Na poprawki prosimy w jutrzejszą niedzielę.
Zatańczymy se jeszcze coś gibkiego.
By się ku chałupeczce lepszy szło tyrckigo.
Chyba drużba Kasikę obłapio duszeczkę, to ja se mogę wyzwolić. Zagrajcie kukułeczkę.
Kukułeczka nie miała gniazdeczka, nie miała gniazdeczka, nie miała gniazdeczka, zakukała w zielonym laseczku, w zielonym laseczku rano w czas. Piękne ptoki gniazdka swoje mają, gniazdka swoje mają, gniazdka swoje mają, w pięknym lesie wesoło śpiewają, wesoło śpiewają rano w czas. Ojciec z matką dzieci wychowują, dzieci wychowują, dzieci wychowują, jak wyrosną, z gniazdka wylatują, z gniazdka wylatują rano w czas. Młoduszeczka wysłaną z bluzeczka, wysłaną z bluzeczka, wysłaną z bluzeczka do swojego poszła kochaneczka.
Jak ja se, synku, wspomnę moje roki młode, jakżech jako ty dzisio utracił swobodę.
Tu zaśpiewajmy, tatulku, z poentę pieśniczkę, jak my to łoba tracili naszą swobodziczkę. Swoboda, swoboda, swobodziczka, to mi wykładali mamuliczka. Jeszcze mnie w kolybce kolybali, Już mi o swobodzie śpiewowali, jeszcze mnie w kolybce kolybali. Już mi o swobodzie śpiewowali.
W domu
Dobrą żonę, ten ma radość, ona mu nie zrobi nigdy na złość. Domu dzióbka rano i w południe, a jak przyjdzie wieczór, we dnie legnie. Domu dzióbka rano i w południe, a jak przyjdzie wieczór, we dnie legnie.
Ojcowski dom to istny raj, dar Ojca Niebieskiego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Chociażbyś przeszedł cały świat, nie znajdziesz piękniejszego. Tu się dziecino pierwszy raz do matki uśmiechnęła, tu się uczyła Boga znać, tuż modlić się zaczęła. Tu się uczyła Boga znać, tuż modlić się zaczęła. Tutaj na każdym kroku cię oczy ojcowskie strzegły. Tutaj w zabawach ciągłych ci dni twoje młode biegły. Tutaj w zabawach ciągłych ci dni twoje młode biegły. A gdy ci przyjdzie wyjść stąd i odejść świat daleki, ojcowski dom dziecino miej w pamięci swej na wieki. Ojcowski dom dziecino miej w pamięci swej na wieki.